Jesteśmy przy ulicy Dembowskiego jedenaście, klatka numer jeden. Mamy tutaj windę Warszawy, którą już jeździ.
Niestety wymieniają tą windę.
Tą też wymieniałam. Dosłownie chwilę, yy, chwilę od wymiany już, je, już jeździ. Znaczy już wymieniano znowu. No jakiś kuźwa dramat.
Właśnie, przycisk nie działa.
No bo niestety muszą wymienić. Dobra, uwaga, bo ktoś jest. A, okej. Okay. Ktoś wyszedł. Jezu Chryste. Przepraszam, no ale no... Słabo.
Pokaż tam w środku.
Niestety latarki nie możemy mieć, bo mamy ultra oszczędzanie baterii, bo mamy dosłownie dwa procent. Niestety.
Widzicie? Mniej więcej przyjechaliśmy się tu kilka razy, to już ludzie nas znają.
Dobra. To jest ta nowa winda.
Pachnie, pachnie tutaj nowością i tak syfie tą nowością, że po prostu syfie po prostu jak nie wiem.
No ale... No.
Zapach taki intensywny, że po prostu
No, winda Warszawa, no winda, wi, winda, winda Warszawa, no. Akurat metalowe.
akurat wszystko metalowe, no bo w sumie to winda Warszawa.
Winda Warszawa. Eko winda. No w sumie... Czy jest tego?
To tak syfi tym, tą nowością, że po prostu masakra.
Wentylator? No dobra, jest.
Syfi.
Faktycznie. Dzień dobry.
A niżej?
Wyżej, na samą górę.
Na samą górę, tak?
Pod wiodą.
To tak. Gabrynia, tutaj zobacz.
Będzie z przewodnikiem. Gabrysiu.
Tu. Naciśnij. Jedziemy, zobaczymy, co to będzie.
Brak słów po prostu. Tą też muszę zmienić. Dobra, przepraszam. Przy ulicy... A, remont. Dobra, nie wymianę.
O u Boże, remont.
Uff, dobra. Czekaj, na pewno?
Mam nadzieję, bo jak wymiana.
Dobra, okej.
Robot.
Modernizacja jeszcze przejdzie. Uff. Bogu niech będą dzięki, że chociaż modernizacja.
Bogu dzięki, że przynajmniej to jest modernizacja, a nie wymiana gazu.
Wymiana.
Bo naprawdę jak tą karteczkę zobaczyłem, to ja mówię, po prostu mnie zamilkłem.
No ale... To się... Tak, spróbujemy.
Zamurowało mnie.
Mamy jeden procent, spróbujemy nagrać y, części, które weźmiemy od y, Zremba, który jest też wymieniony na tym osiedlu, ale to jeden, więc może nam się nie uda.
Ile mamy procent? Jeden.
Dobra, zobaczymy. W każdym razie
Przepraszamy, ale po prostu telefon ma...
no się nie udało.
Po prostu dzisiaj dużo korzystaliśmy z telefonu i po prostu mi się rozładował.
Więc to była winda Warszawa oraz Zręb, który jest modernizowany przy ulicy Dembowskiego jedenaście, klatka numer jeden. Dzięki za oglądanie.